Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Metro Last Light. Ostatnie światło na polskie tłumaczone. Jedziemy sobie w tym wózku, my dostaliśmy chyba, byliśmy ranni z tego co pamiętam.
A dead end. Hold on!
Tak też można się przebijać przecież przez różnego rodzaju bariery. Nie trzeba od razu przecież ich otwierać. O, moja karabin. Ja straciłem wszystkie moje bronie, które miałem i został mi tylko ten gówniany pistolet. No, pistolet to jeszcze jak pistolet, ale ten karabin gówniany mi został. No, ciekawe, ile mam w ogóle wpisów do znalezienia tym razem? Dwa, ujujuj. Szkoda, że mało widać w tej mapie. Dobra, trzeba przeżyć. Stary, przecież tu jest... O, ja ci kręcę. Już biegnę, czekaj. Musiałem sobie zrobić zdjęcie na miniaturkę. Co tutaj mamy? To są jakieś kokony. Te kokony chyba widziałem już nie raz, tak mi się wydaje. O, amunicja plus cztery. Albo pieniądze. Nie, amunicja. dziesięć amunicji mam do tego złoma. Znaczy, stary, wiesz co, ja sam zaraz tam podejdę spokojnie, tylko sobie przejrzę, czy nie ma tu jeszcze jakichś naboi, bo wiesz, z dziesięcioma nabojami plus dwadzieścia sześć naboi, no to za dużo nie podziałamy, stary. No za dużo nie zrobimy nic. Nie wiem, co tu za wałek. On, on coś pewnie nakręcał, wiecie, jakiś linę, kabel czy coś, no ale nie mam pojęcia. Często się pojawia w tej grze. Co mam zrobić? A, miałem podejść do niego. Dobra, będę wiedział na przyszłość. Halo? A ja mogę wejść z tobą, czy nie za bardzo? O, to tyle. Tyle go widzieliśmy, no trudno. Takie życie. Zapalę sobie ten, fajeczkę pokoju. I co ja mam teraz zrobić?
Check your sector of the tunnel. We caught a rat in the vents here. Stay sharp. There might be more.
O kurde, dobra. Jakie tam ukryć się w cieniu? Co? Co? Jakie ukryć się w cieniu? Przecież ja ich tu i powystrzelam. O, wyłączę światło tylko. W paru miejscach. Czy jestem w stanie to zniszczyć? O, jestem. Oni tutaj idą, patrzcie. Padł jeden. Przeładuję sobie brońkę. Oni mnie nie widzą chyba. Ale strzela na oślep, gościu. Dobra, leży. Został mi jeden nabój, czyli jeden celny strzał w głowę pozostał. O, już nie pozostał żaden. Jaką masz broń? A masz tą co ja, to ja jej nie chcę. A tu... Kurde, ale gościu mi wyszedł na klatę. Przeładuj. A co? Czemu ja ciągle przeładowuję? Mam jeden jeszcze z pistoletu strzał. Z jakiś się znalazł przy okazji. No i już koniec. Po ludziach. Przeładuj broń. Nie mam naboi. <gasps> Co to jest za broń? O, dostałem nabój do pistoletu.
Ja zniszczę sobie to światełko, bo mnie troszeczkę, o, drażni. Ale co to jest? Jakaś mini dubeltuwa, ale ja cię kręcę. Albo pistolet jakiś. Dobra, bo ten też musiał mieć naboje jakieś. O, też miał tą broń śmieszną. Nie, nie mam niestety naboi do pistoletu, szkoda. Ale tu ziomek gdzieś był. Oj, po ziomku. Jeszcze ktoś tutaj czeka na mnie, czy nie za bardzo? Mogę wejść? Halo? Puk, puk? To ja? O, widział mnie. O kurde. Gościu z jakiegoś maczety mnie atakował z daleka, nie wiem. Nie, nie strzelaj do mnie! Czekajcie, bo umieram, umieram! Zgubiłem się, światło! No i zdechłem, jak debil. Dobra, zaczniemy raz jeszcze. Nic się nie stało, Macieju, nic się... Czy mam pistolet? Mam pistolet, możemy sobie wrócać się. Gdzie jestem? A oni z tej wychodzą, dobrze. No ale dobra, tam nic nie muszę się obawiać o nic. Oni tutaj sobie wyjdą. Nie wiem, czy wyjść im naprzeciw? Nie za bardzo, co? Tak myślę, że nie za bardzo się opłaca. Nie, możesz się nie ruszać? Nie trafiłem w niego? Jak ja jestem ślepy chyba. Dobra, teraz trzy naboje mi zostały. Chyba lepiej niż poprzednio, tak mi się wydaje. Co miałeś? Ten karabin badziewy. Przepraszam! Dobra, nie wiem, czy trafiłem mu w głowę. Chyba ta. Nie mam apteczek! O ty w dup, no to jestem skończony. No trudno się mówi. Takie życie. Światło wyłączone. Cały ekran mi miga. O, to chcę. To może być ciekawa brońka. Trzy naboje ma tylko. Czy ktoś tu jeszcze leży? To jeszcze był ziomek. O właśnie, o niego mi chodziło. Eee, zostaje mi tylko pistolet i lecenie. Miejmy nadzieję, że uda mi się cokolwiek zrobić. O, świetnie. No to już po mnie. No to już po mnie. No trudno. Nie wiem, czy on, on jeszcze żyje. Ile on miał życia? No dobra. No dobra. Co my tam jeszcze mamy? Ktoś wcelowany jest we mnie, światło wali po oczach. Krew mi napływa do mózgu. Ale poza tym nikogo tu na razie nie widzę. Czy jak strzelę, to, to, to wybuchnie? Miejmy nadzieję, że nie. Okej? Miejmy nadzieję taką. Halo? Przepraszam? Jest tu ktoś? Chyba mnie widzieli. O, ubiłem go. O kurde, ale jestem zesrany. Czy ja mam jakiś granat? Raczej wątpię. O kurde, se stanąłem jak, jak debil jakiś. Mam jedynie noże. Czemu tym nabojami strzelasz, ty debilu jeden? Kto ci kazał?
Dobra. Ale to jest po prostu so close jestem. Masz jakąś amunicję? Masz. Masz jakąś apteczkę? Nic nie miałeś, jasne, że tak. Co on tam? Chyba nie żyje. Przeładuję sobie. Częste ładowanie broni jest przydatne i zabójcze. Tutaj ziomek leży. On ma tą samą broń, co ja mam, znaczy co sobie znalazłem. Chciałbym apteczkę. O, cię w piździec się przestraszyłem, stary, ciebie. Dobra, tam chyba nie wiem, czy go ubiłem, czy nie. Parę naboi mi zostało tylko. Nie, kurde, zaczął strzelać na oślep, co za debil. Kto strzela na oślep w tych czasach? Dobra, ale do przeżycia. Runda trzecia. Trzeci raz powtarzamy, no to runda trzecia. No tak. Nie z tą stronę w ogóle idę. Dobrze, teraz po cichu. Ja może wyjdę im naprzeciw i zacznę celować im w głowę. No to nie jest najlepszy pomysł. Wycofam się. Kucnę. I teraz... Nie ruszaj się. Ciii. O, poszło. Obydwóch zestrzeliłem bardzo szybko. Jeszcze jeden tu sobie wyleci na mnie. A może nie wyleciał? A jak nie, to nie. Cóż. Ja nie będę go zmuszać, oczywiście. A ciebie mam, ale to chciałem. Ja bym sobie chociaż raz z tego strzelił. Wygląda to jak taki przycięty shotgun, który już miałem. No ale dobra, no możemy chyba iść dalej. Tam ziomek stał, już go nie ma. Tutaj też ziomek stał gdzieś, o. Już go też nie ma. Mam jeszcze jakieś naboje? Ile mam tam naboi w tym? Sześć naboi mi zostało, czyli magazynek. Rozumiem. Ja ich nie widzę, to jest najgorsze. Ja tutaj praktycznie nic nie widzę. Zacznijmy od tego. Dobra. Wyłącz światło. O, ty w dupiu. Dobra, jeden padł. Gdzieś tam z kilometra do mnie strzela ktoś. Tutaj głowę wychylił, oczywiście dwa razy nie trafiłem, bo po co? E, znowu mnie trafił jakimś cudem. O, ale go z kilometra... A, żyje. No to no, ma szczęście, no co ja poradzę. To ja jestem debilem, jak widać. Wychyl się jeszcze raz, dziękuję. Tutaj z góry się wychylisz do mnie? O, chyba już nie za bardzo. Teraz mam przynajmniej więcej życia niż poprzednio, tyle dobrze. Ale nadal by się przydała amunicja. Czy mogę z tego strzelać? Nie, bo to jest hak. Podnośnik jakiś. Coś tutaj mamy? Nic tu nie mamy. Ja w ogóle myślałem, że yy, z zapalniczki oni nie widzą świata. A się okazuje, że... A ty co tak leżysz? <gasps> Nie! Czekaj, bo ja tylko patrzałem. No i znowu zmieniłem naboje na ten ogniste. No debil, no. Co ja poradzę.
Przecież ja tylko, ja chciałem mu zdjęcie zrobić, no i straciłem taką okazję, tak ładnie leżał. Dobrze, mamy jeszcze trochę naboi, tu sobie podejdziemy. O! A tu jaki tłumik ma śmieszny. Apteczka! O, ratujesz mi życie, stary. Kluczyk? O, o, kluczyk. Czy kogoś tu jeszcze będę miał? Co to jest za jakiś parowar? A to jest ten, jak koza. Taki kominek, czy coś w tym stylu. Utknąłem. Mogę to otworzyć? Mogę. I naboje. Świetnie. Ja bym chciał ten pistolet mój zamienić na ten pistolet, co oni mają. Co tutaj leżał, przepraszam. Nie, nie ładuj go, bo tu jest lepszy chyba. Ja mam inny tłumik, ale ten ma celownik jeszcze. To sobie zamienimy. Patrzcie. O, ty w dupiu! Ale potężnie wygląda teraz. Dobra, wyłącz światło, jak możesz. O, będziemy na cicho szli. Znaczy, po ciemku. Masz jeszcze amunicję? Masz, dzięki. Cóż tutaj mamy? Nie muszę używać apteczki, bo już ją użyłem przynajmniej, więc o tyle dobrze. Można wykręcać żarówkę, co ty gadasz? Fajnie wiedzieć. Czy ja tutaj jeszcze kogoś znajdę? Czy ktoś jeszcze mi może zagrozić jakoś bardzo? Trochę cicho się zrobiło, kurczę. Jak tu się nic nie dzieje. W ogóle ten pistolet, który to podniosłem, to on jest shotgunowy. Znaczy ma naboje do shotguna. A ten pistolet, który ja teraz mam w ręku, to jest jakiś potężny czy coś? Co ty tak sobie leżysz tutaj? A to jest typowy shotgun, tylko jednostrzałowy. Ale tak samo się przeładowuje, czyli to prawdopodobnie są te same bronie. To i ta pierwsza, tak, to jest ta sama broń, tylko ma inny e, ten. E, inną rączkę, ma inną kolbę. I ma takie trzymadło śmieszne, jak do shotguna, czyli poprawia celność. No to to mogę zamienić na na przykład zwykły rewolwer mały z celownikiem. Chociaż nie wiem, czy wolałbym przypadkiem, czy nie wolałbym przypadkiem e, tamtego, który miał tłumik. O, wpis. Ciekawe, który pierwszy. Gdy słuchałem historycznych wrzasków Führera, wszystkie elementy układanki zaczęły do siebie pasować. Ataki na nasze patrole, pojmanie mnie jako reprezentanta polis. Dobrze, przeczytałem. Już zacząłem się zastanawiać. No debil po prostu. Istnienie D sześć nie jest już tajemnicą. Istnienie nie istnieje. Kurde, naucz się czytać! Zbliża się wojna totalna w metrze. Fajnie wiedzieć. E, ja chyba faktycznie pójdę po... No, ten celownik jest taki dwa na dziesięć, a tamta brońka mogła być ciekawsza. Ja chyba już mogę włączyć całe światło, więc sobie włączę. Apteczki. O, świetnie. Mamy granaty. Nie wiem, czy to może wybuchnąć. Się nawet nie chcę sprawdzać. Dobrze. Skoro już mamy zrobione coś takiego, więc pójdziemy sobie teraz po mój... O, nie wziąłem tutaj amunicji? Mój pistolet sobie wezmę. Ten był lepszy, bo jest z tłumikiem. A tłumiki są fajne. A to się pali. Tu jest jakiś kibelek, tu jest... Co to za brońka?
To też jest rewolwer jakiś. Znaczy rewolwer, pistolet. Dobra, pochodzę sobie z nim, bo tego jeszcze nie mieliśmy. Tego nie mieliśmy w poprzedniej części, to możemy sobie y, pograć z nim. To jest chyba nowość akurat do tej części dodana. Ja już tu byłem. Ja tu przed chwilą byłem. Światło mi się kończy. A, trzeba ładować latarkę, zapomniałem.
Attention! Hold your ground. Reinforcements are on their way.
To było głupie troszeczkę, co zrobiłem. Przepraszam, idą do mnie, idą po mnie. Dawać mi tu ich. Mam teraz shotguna, znaczy w zasadzie troszeczkę jak rewolwer, taki Colt, potężny. A jest gówniany, jak widać. Może nie, nie na daleko, może dlatego jest gówniany. Z tej strony ktoś mnie atakuje? Nie, oczywiście, że nie. Tam z góry mnie ktoś atakuje. No, wychyl się, cwaniaczku jeden. Dobra, ten pistolet na daleko jest gównem, więc trzeba wrócić do mojego pistoleciku małego. Yy, chyba zestrzeliłem. Yy, chyba jest dobrze, nawet bym powiedział. Ktoś jeszcze do mnie strzela. Tutaj ziomek siedzi. Pff, co za bzdury. Do kogo ty strzelasz? O kurde, ażem stanął akurat. No dobrze. On tam gdzieś stał, tak? Dobrze pamiętam. No i już chyba tam nie stoi nawet. Czy to byli wszyscy? Bo się boję, że zaraz wyjdę i dostanę... O, strzała na pysk. Tam jeszcze jeden stoi. Albo się kładzie? Co on robi niby? Światło bym wyłączył, ale nie mam czym. Nie chcę marnować naboi, bo tych naboi i tak mam mało. On usiadł? On chyba nie żyje. <gasps> Cie kurde, żem się przestraszył. Coś się dzieje. Halo? Dobra, nieważne. Temat dwie brońki. Naboje zawsze spoko. Um, czy muszę zejść na dół? Tu jeszcze z tej strony nie wszystkiego nie przejrzałem. Idę z tej strony. A ja sobie włączę latarkę, co mi mogą zrobić te gnidy małe. No i tak będę musiał przejść górą, bo widzę, że... Dobra, nie, czyli byłem na dole wszędzie. Kurde macie, weź ogarnij dupsko. Co ty robisz ze swoim życiem? O, radio. O, pistolet. A nie, ja go wymieniłem przecież. Dobra, nieważne. O, bym spadł teraz. E, idziemy na dół? E, idziemy na dół, czemu nie? O, włącznik. Przełącznik, wajcha, dźwignia. Jakkolwiek to jeszcze jest nazywane. O, coś tu było. Pieniądze. Ten ziomek je miał? Ile w ogóle tu ludzi siedzi? Ten chyba siedział, jak do niego strzelał. Albo nie, to ten chyba. Nieważne, któryś siedział na dupie, jak strzelał do mnie. Troszeczkę brak szacunku do mnie z ich strony. No, ale nie wszystko ode mnie zależy oczywiście. O, ten... Ten siedział i se umarł sam. Sam z siebie. Ja mu nic nie zrobiłem. Coś tu było? Nie. A cztery. Wchodzę. Bez pukania.
Nie wiem, czy miałem go zabijać. Ale to zrobiłem. Przepraszam, mogłem nie robić tego, ale mógł mnie on zabić. Albo ja, albo oni. Wiecie, jak to działa. Taki przewodnik jak Paweł pozwala nieco odpocząć. Wygląda na to, że już tu kiedyś był i dziwactwa Rzeszy go nie zaskakują. Chciałbym wiedzieć, jaką misję wykonuje, ale nie mogę znaleźć odpowiedniej chwili, by go o to zapytać. Paweł wydawał się wiedzieć, że Rzesza przygotowuje się do wojny. Tymczasem dla mnie to była nowość. Opowieści o magazynach D sześć już krążyły po metrze. Zakon nie chciał ukrywać znaleziska, ale czasu na odpowiednie wyjaśnienia było coraz mniej. Rzesza niemal skacze zakonowi do gardła, próbując odebrać bazę. A co się stanie, kiedy także Czerwona Linia i Hanza dowiedzą się o bunkrze? A więc to o tej wojnie mówił młynarz. No tak, wszyscy wiedzą o wojnie oprócz mnie. Ja cię przepraszam, Zbyszek, ja nie, no ale ja się bałem, że ty mnie ubijesz, czekaj. O, nie ten, chciałem, o. <laughs> To jest jeszcze okropniejsze. Co ja? Nie, to tak wygląda, no tylko to, to jest ketchup, okej? To był ketchup zwykły, ja mu nic nie zrobiłem. Proszę, proszę nic nie robić w tej sprawie, ja naprawdę to było... O, widziałem, to jest jakiś chyba kondensator, czy... Nie wiem, nie wiem jak to się nazywa, ale to jest często w sprzętach elektrycznych. Znaczy przynajmniej ja to znajduję w sprzętach elektrycznych, typu na przykład... Kuchenka mikrofalowa, chyba w niej znalazłem coś takiego. Może to jest jakiś, nie wiem, napięciometr albo co innego. Naboje? Uuu, pieniążki, a nie naboje. Gdzie ja muszę iść teraz? Pytanie. Wszędzie byłem. A, tu jest kratka wentylacyjna. Czołgam się, pająków tu jest pełno. Jak ja bym widział takiego pająka w prawdziwym życiu i się miałbym jeszcze przeczołgać koło niego, to ja bym chyba zesrał się w gacie. Przyjaciel. Paweł niemal z pewnością zawiśnie, kto wie, co by było, by stało się ze mną, gdyby nie uwolnił... Gdyby mnie uwolnił, Boże, ja czytać nie potrafię. Czerwony, niebieski, żółty. Co za różnica? Zaryzykował dla mnie swoje życie. To nieczęsto zdarza się w metrze. Nie mogę go tak po prostu zostawić. Czemu nie ma muzyki w grze? Halo? Ej, dziwne, muzykę nie ma w grze. Ale jest na maksa podgłoszona, podgłośniona, czy jakakolwiek. Czy to jest Paweł? Siema.
Artyom! Shit! I knew you wouldn't abandon me. I knew it! You're a true comrade. I'm in your debt for life. Now get me out of here and I'll lead you home in no time. Fuck! Fuck, they're coming for me! Gonna take me to the noose! Good luck, my friend! You're my only hope now!
Ja muszę go uratować. Dobra, y, to będzie taki krótszy, dłuższy, nie wiem, bo ja mam dwadzieścia minut nagrania, ale pewnie około z dziesięciu wyjdzie. Będzie taki krótszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!